Znasz osoby, które kiedyś miały loki, które z czasem się wyprostowały? A może sama tego doświadczyłaś? Otóż są takie sytuacje, kiedy w naszym życiu może dojść do zmiany kształtu włosa, a oto trzy z nich. Po pierwsze, okres dojrzewania, po którym w wyniku kształtowania się gospodarki hormonalnej włosy mogą zmienić swój kształt, na przykład bardziej się wyprostować i następuje również zmiana koloru włosów na ciemniejszy. Po drugie, po urodzeniu dziecka, ale również po menopauzie, czyli w wyniku gwałtownych zmian w gospodarce hormonalnej, po menopauzie często spada nawilżenie skóry i zmniejsza się zawartość wody we włosie, dlatego włosy mogą stać się sztywniejsze, a zatem skręt będzie mniejszy. Po trzecie, po chemioterapii, ponieważ cytostatyki zmieniają podziały komórkowe, które mogą wpływać na zmianę kształtu mieszka, dlatego włosy po chemioterapii mogą odrastać w innym kształcie niż rosły wcześniej, a nawet w innym kolorze. A Ty słyszałaś o osobach, którym z czasem wyprostowały się włosy, a może zaczęły się kręcić? Daj mi znać pod tym filmem, jakie to były sytuacje.